Panie pośle.
Parkuje na swoim koncie i nie chcę powiedzieć, z czego to wynika.
Znaczy nie, ale ja protestuję, dlatego że pan rzuca oskarżenia niczym nie poparte,
Nie, ale sekundę.
Nie, jak to niczym?
obraża pan ministra spraw zagranicznych, członka polskiego rządu, powinien się pan tego wstydzić,
Nie, jak to niczym nie poparte? O, nie powinien być ministrem.
Jaka jest różnica? To pan jest też obywatelski czy partyjny?
ale to jest...
No, ja myślę, że to nie ma żadnego znaczenia.
No.
Nie wiem, po co to się wygrywa. Bezpartyjni samorządowcy pokazali to wcześniej, że to ma tam 3-4% dodatkowo. No i tak jadą z tym. No ja myślę sobie, że to nie o to chodzi. No, mnie bardziej martwi w tych wszystkich wypowiedziach, na przykład wypowiedzi pana Trzaskowskiego, że on nie walczy o Polskę, tylko walczy z PiS-em. I to wcale nie jest łapanie za żadne słowa, tylko tak wygrał prezydenturę Warszawy, walcząc z PiS-em, nie o Warszawę.
No dobra, ale wiemy, że prezydentura Warszawy i walka o warszawski ratusz to jest kompletnie inna bajka niż walka o Pałac Prezydencki.
No i tutaj się z panią nie zgodzę.
O, a to tego to się nie spodziewałam akurat w tym punkcie.
Dlatego, że Warszawa to jest... <laughs> Warszawa to jest miasto stołeczne, to jest stolica, największe miasto Polski. To jest stolica Polski. Mało tego, to Rafał Trzaskowski, on ciągle zapomina o tym, przysięgał przed warszawiakami, że poświęci każdą, każdą, proszę państwa, chwilę i każdą swoją zdolność dla miasta stołecznego Warszawy. I tak ją zdradza już od lat. I myślę sobie, że tu przyjdzie czas na przypominanie tej przysięgi i to nie będzie wygodne.
Ale nie, a zaraz, co pan teraz chce powiedzieć? Bo to nie jest, wie pan co, ale stop.
Że zdradził Warszawę.
To sięgamy troszkę wstecz, nie tak bardzo, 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 ale to nie byłby pierwszy prezydent Warszawy, który zostałby prezydentem Polski, przepraszam. To jest uderzenie w świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego? No panie pośle.
Nie, ja mówię o tym, panie redaktor, że Rafał Trzaskowski zdradził warszawiaków. On dwa razy jest podwójnym już prezydentem Warszawy i myślę sobie, że to jednak zobowiązuje. Tymczasem Rafał Trzaskowski do samego końca, bo jak on zostanie prezydentem, no to wola narodu. Natomiast pytam się, gdzie on jest, bo w Warszawie go na pewno nie ma. O tym mówię, że Warszawa mu płaci za to, że jest prezydentem. W Warszawie coraz gorzej się mieszka, a on coraz więcej wyjeżdża. Więc pytam się, jeżeli takiego mamy prezydenta Warszawy, to jakiego byśmy mieli, na szczęście tak nie będzie, prezydenta Polski, jeżeli Trzaskowski by nim został?
A, czyli pan już wie, jak będzie albo jak nie będzie, aha.
Nie, no nie może wygrać po prostu. To jest po prostu irracjonalne.
Ale dlatego, że pan tak mówi, czy...
Nie, naród jest mądry.
Mhm, dobra, pani Dorota Łoboda, która ciekawą pantomimę tutaj w trakcie, taką komentującą, jeśli mogę powiedzieć.
No a co ma robić, no?
No co, no nie, no co ma robić? No coś powie teraz na temat tego, co...
No tak, taka prawda, no.
Zaraz, tutaj każdy będzie miał swoją prawdę.
Warszawianki i warszawiacy ocenili prezydenturę pierwszej kadencji Rafała Trzaskowskiego, głosując na niego w wyborach samorządowych i dając mu zwycięstwo już w pierwszej turze, poprawił wynik z pierwszych swoich wyborów samorządowych.
Sekundkę, sekundkę.
Rafał Trzaskowski zarządza Warszawą i gdyby pan zapytał warszawianki i warszawiaków albo przeczytał badania, które są cyklicznie przeprowadzane wśród warszawiaków i warszawianek, to się nazywa Barometr Warszawski, ja bardzo serdecznie to panu polecam. I tam Rafał Trzaskowski ma znakomite oceny dane Mieszkańców i mieszkanki tego miasta. W pierwszej kadencji 12 szkół, 26 przedszkoli, 11 nowych stacji metra, 123 nowe tramwaje, remonty szpitali, 630 tysięcy drzew. Ja mogłabym tak dużo wymieniać. W kontrze do tego, co pan powiedział, że Rafał Trzaskowski nie zajmuje się Warszawą. Zajmuje się. A to, że kandyduje na prezydenta Polski, ma do tego prawo. Wybrało go ponad 20 tysięcy członkiń i członków Koalicji Obywatelskiej i jestem przekonana, że będzie znakomitym kandydatem i będzie znakomitym prezydentem Polski, jeśli, w co głęboko wierzę, te wybory wygra.
O tym zdecydują wyborcy, tylko tu nam się pojawiły dwa wątki, czyli czy Warszawa jest jakimkolwiek odzwierciedleniem tego, co się może wydarzyć w Polsce. Do tej pory słyszeliśmy, że to końskie, oczywiście te, no właśnie, te symboliczne końskie, no bo to
Nie, Polska to nie jest Warszawa i o tym my wszyscy wiemy. Warszawa... Ale Rafał Trzaskowski przez ostatnie lata jeździł po Polsce, spotykał się z samorządowcami i z mieszkańcami dużych miast, małych miasteczek, wsi, więc to nie jest tak, że spędzał czas wyłącznie.
I po co?
Dlatego, że jest jednym z liderów Koalicji Obywatelskiej, również liderem
I po co?
jest wiceprzewodniczący.
samorządowców,
Widocznie z badań wynikało, że tak należy postąpić i ja oczywiście mam inny
To co wyszło z badań, że trzeba się odciąć
że trzeba schować szyld.
pogląd na to.
od dorobku PiS-u? No bo nie rozumiem, co trzeba zrobić?
Ja tak jak Platforma Obywatelska schowała swój szyld za serduszko, tak PiS chce schować się w tej chwili w wyborach za Nawrockiego.
A wy zmieniliście nazwę, jesteście teraz republikanami, a byliście kimś innym dopiero co.
Więc
No tak, zostaliście niedawno wolnymi republikanami.
no ale mi pani przygryzła teraz, o Jezu, no po prostu ratuj się kto Boga.
No bo pan się odnosi do naszego loga, że się zmieniło.
Dobra, nie, ale panie pośle,
No to
Dlatego, że ja...
można zmieniać nazwy, emblematy, logotypy,
tak, to nie jakby co w tym złego jest?
O.
ale jeśli największa partia, która w dodatku mówi, to myśmy wygrali wybory, tylko tamci nie stworzyli rządu, co liczebnie jest prawdą, nie wystawia jakiegoś swojego polityka, tylko bierze prezesa IPN-u
Tak. Tak. Mhm. I co, źle?
no właśnie ja pana pytam, dlaczego?
Nie, bardzo dobrze, tak postanowili, tak zrobili.
Nie, dlaczego, sekundę, dlaczego powiedzieli, że nie da się wygrać Czarnkiem, Tarczyńskim, Bocheńskim, tylko że da się wygrać Nawrockim?
No jeżeli żeśmy przed chwilą... No,
Jaka jest pana odpowiedź?
moja odpowiedź jest taka, że jak przed chwilą żeśmy ustalili, każdy może zmieniać szyld dowolnie, więc tutaj szyld na tą wybory został zmieniony. No i co?
Przecież ja pana pytam, dlaczego tak się dzieje?
Bardzo dobrze, że tak się dzieje. To jest wynik pewnej analizy, która doprowadziła ich do tego momentu, w którym postanowili wybrać człowieka, no umówmy się, mało znanego. Dopiero będzie.
No ja rozumiem, ale to są kwestie finansów też.
Natomiast ja jeździłem, jeżdżę i będę jeździł, spotykać się z mieszkańcami. My w tej chwili budujemy naszą no jakby tożsamość polityczną, więc te spotkania dotyczą również Jarka Sachajki, Jana Krzysztofa Ardanowskiego i Pawła Kukiza.
Czyli opowiadacie o nowym, jakby o nowej odsłonie waszej, ale...
Oni też się spotykają. Jest, tak, po prostu nasze spotkania mają inny charakter, to nie są wyborcze jakby moje stricte spotkania. My się zajmujemy w tej chwili budowaniem naszej organizacji.
A ile pieniędzy na kampanię będzie? Już wiecie?
A to zobaczymy, to wszystko od darczyńców zależy.
Bo kampania kosztuje miliony. Kampania Andrzeja Dudy kosztowała ponad 20 milionów, jeśli dobrze pamiętam, ta ostatnia.
To w Ameryce.
Macie to policzone?
Czy ja?
Kampania Andrzeja Dudy.
No to Prawo i Sprawiedliwość ma duży potencjał finansowy. Natomiast jeżeli chodzi o dyscyplinę wyborczą, proszę państwa, to ona może być jedynie finansowana z darowizn i tyle. Nie ma więcej możliwości.
Czyli będziecie po prostu też zbierać pieniądze na to.
No tylko i wyłącznie darowizny. Jeżeli były jakieś kombinacje w innych partiach, to ja myślę, że w tej chwili wszystkie partie będą przestrzegały jednak tego, że darczyńcy muszą być osobami fizycznymi, które zamieszkują terytorium Rzeczypospolitej.
Czy my mamy taką wypowiedź, bo ja rozmawiałam kilka dni temu z Radosławem Sikorskim, który wypowiadał się na temat finansowania kampanii Prawa i Sprawiedliwości i mówił o pieniądzach zaparkowanych za granicą. Jeśli mamy, to posłuchajmy.
Nie, ja nikogo z PiSu nie będzie lekceważył, bo będą za nim stały olbrzymie, zaparkowane za granicą pieniądze, trole, amerykańscy doradcy, spiny i ofensywa w mediach społecznościowych. Ja tylko mówię, że ktoś taki się nadaje co najwyżej na ministra do spraw kombatantów, a nie na prezydenta Rzeczpospolitej w wojennych czasach.
Co pan na to?
Wódz narodu się odezwał.
Tak, widzę, że frustracja po przegranej i to rażącej przegranej w prawyborach.
A to było przed, bo to jest rozmowa z czwartku.
No to on chyba się już spodziewał, co nadchodzi i dlatego postanowił obrzucić wszystkim, co najgorsze dookoła. No, Radosław Sikorski znany jest z bardzo niemądrych, niedyplomatycznych słów. Przypomnijmy chociażby o Thank you USA, kiedy zdetonowano Nord Stream, co zostało wykorzystane przez rosyjską propagandę. Przypomnijmy o wszystkich tych jego serdecznych gestach w stosunku do Rosji. Jak się tak spojrzy szerzej na kampanię, na historię polityczną Radosława Sikorskiego, to w zasadzie nie ma obszaru, w którym on by się nie mylił, w którym by nie popełniałby błędu. I on by się nadawał bardziej na ministra do spraw no, takich właśnie dziwnych kroków w polityce i myślę, że tam mógłby się odnaleźć w tym bardzo dobrze, ponieważ te dziwne kroki przez lata, dekady już każdego roku tak naprawdę popełniał.
Panie pośle, jeżeli mogę w tej kwestii, ja uważam, że ta wypowiedź akurat należy do tych wypowiedzi, które trzeba nazwać bezczelnymi. Człowiek, który nie potrafi wytłumaczyć się, skąd wziął 800 tysięcy euro, mówi, że ktoś ma zaparkowane gdzieś za granicą pieniądze, to naprawdę trzeba być bezczelnym.
800, przepraszam, tysięcy euro.
Euro, tak.
A mówi pan teraz konkretnie o, panie pośle?
O Radosławie Sikorskim.
Ale o jakiej sumie?
W Parlamencie Europejskim kiedy
W Parlamencie Europejskim zgłosił, że dostał z jakichś tam konsultacji, nie chcę powiedzieć jakich, z Emiratów Arabskich 800 tysięcy euro. No i on to powiedział oficjalnie i nie chce nikomu powiedzieć, za co to jest. Więc ja twierdzę, że taka wypowiedź akurat pana ministra jest zwykłą bezczelnością, a dodatkowo Donald Tusk nie powinien w ogóle mu powierzać taki ministra, dopóki nie wyjaśni, skąd te pieniądze ma.
Pani poseł, co pani na to?
Ja nie znam tej wypowiedzi, pierwszy raz ją słyszałam. Nie wiem nic o historii, o której mówi pan Marek Jakubiak. Uważam, że akurat Radosław Sikorski w roli ministra spraw Zagranicznych sprawdza się znakomicie. A to, że kampania i to, co się będzie działo w Polsce, będzie obserwowane z Rosji i z Rosji będą płynęły pieniądze, żeby siać tutaj dezinformację i nie, jakby tak czytam tę wypowiedź, a nie, że to będą pieniądze dla jakiejś konkretnej partii i że ktokolwiek z nich skorzysta jako kandydat. Natomiast to, że Rosji zależy na tym, żeby mieszać w polskiej polityce, żeby prowadzić wojnę hybrydową, żeby zalewać nasze media i social media dezinformacją, no to jest oczywiste i za darmo to się nie dzieje.
Nie, ale to, co pani poseł mówi, to jest dyplomatyczne i to jest jakby sensowne, a to jest zupełnie coś innego niż mówił Sikorski.
To jest historia z 22 roku. Jeszcze tylko szukałam daty dokładnie. Te pieniądze Radosława Sikorskiego, które gdzieś tam się przewijały w Parlamencie Europejskim. I to miało być rzeczywiście za konsultacje, panie pośle.
Ja nie będę się tłumaczył za 800 tysięcy Radosława Sikorskiego, bo nie znam tej sprawy i zakładam zresztą, że Radosław Sikorski z pewnością się z nich wytłumaczył, bo tamte służby, które badają kwestie związane z finansami w Parlamencie Europejskim, dosyć jednak są szczegółowe.
To ja nie o to pana proszę.
Natomiast nie wiem, kto ma zaparkowane pieniądze, natomiast i gdzie.
I gdzie?
Natomiast wiem jedno, co pokazała dobitnie decyzja bardzo słuszna Państwowej Komisji Wyborczej w sprawie Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli ktokolwiek finansuje nielegalnie kampanię wyborczą w Polsce, bez względu na to, czy to jest kampania parlamentarna finansowana ze środków publicznych, jak było w przypadku Prawa i Sprawiedliwości, czy będzie to jakakolwiek inna kampania, a pamiętajmy o tym, że kampanii ze środków zagranicznych w żadnej formie, w żadnej postaci nie wolno finansować, to spotka go sprawiedliwa kara w postaci albo utraty prawa do subwencji, albo konsekwencji karnych. To jest niedopuszczalne i przykład Prawa i Sprawiedliwości świadczy o tym, że jednak ta sprawiedliwość ze strony Państwowej Komisji Wyborczej wobec każdego, kto narusza przepisy dotyczące finansowania kampanii, w końcu przyjdzie, co zresztą bardzo mnie cieszy i mam nadzieję, że wszyscy z tego przykładu Prawa i Sprawiedliwości będą wyciągać wnioski na przyszłość.
To ja tylko sięgam do publikacji prasowych o tym, że od 17 roku minister Sikorski miał dostawać 100 tysięcy dolarów rocznie za doradzanie w Sir Bani Yas Forum, imprezie, którą organizuje rząd Zjednoczonych Emiratów. Pan Sikorski na to odpowiadał, że głosował dokładnie z linią Europejskiej Partii Ludowej na zarzuty, że miało to wpłynąć jakoś na jego działalność.
Tak, tak.
Ja chciałam na koniec tego wątku.
Panie redaktor, przed chwilą dosłownie 50 tysięcy z jakiejś fundacji niemieckiej dostał. No to jest normalne, że minister...
Czy pan chce wezwać do czegoś Radosława Sikorskiego?
Nie, ja po prostu chciałbym, żeby polski rząd miał jakąś formę przynajmniej samokrytyki w sobie.
Czy pan...
Minister spraw zagranicznych przyjmuje nagrodę w wysokości 50 tysięcy euro od fundacji jakiejś jeszcze...
Panie pośle, ponieważ nie ma z nami Radosława Sikorskiego, dlatego pytam, czy pan chce go do czegoś wezwać, żeby się mógł do tego później odnieść na przykład, bo trudno jest mi, nie mając drugiej strony,
Nie, ja mam bardzo złe, ja mówię o pewnego rodzaju standardzie. Minister spraw wewnętrznych, zagranicznych powinien być jak żona Cezara, a
ale zagraniczny. Każdy, wie pan co, każdy minister.
Każdy
No.
on, okej, zgadzam się, wyjątkowo się zgadzam.
polityk.
A tu mamy takie sytuacje i nie ma żadnej, on te pieniądze powinien przeznaczyć na coś, za co on to dostał?
No za co, pytam się.
No ale mnie się pan pyta?
Ale nas...
Dajcie spokój tam w ogóle.
Nie ma go i dlatego jeśli pan chce go wezwać do odpowiedzi, no to...
No, to jest taka etyka, no. Nie oczekuję od niego odpowiedzi, bo dla mnie to jest pan nikt, tylko nie wiadomo, dlaczego jest ministrem.
Wie pan co? Ale dlaczego pan mówi takie rzeczy teraz, no?
Bo to jest człowiek, który tyle pieniędzy parkuje na swoim koncie i nie chce powiedzieć, z czego to
Wie pan, panie pośle.
Znaczy nie, ale ja
wynika.
Nie, ale sekundę.
protestuję, dlatego że pan rzuca oskarżenia niczym nie poparte, obraża pan ministra spraw zagranicznych, członka polskiego rządu, powinien się pan tego wstydzić, Ale
Nie, jak to niczym? Nie, jak to niczym nie poparte? <laughs> Nie powinien być ministrem. To wy się powinniście wstydzić.
Panie pośle.
to jest pana opinia i może pan ją wygłaszać, natomiast rzucanie oskarżeń, które są niczym nie poparte, w dodatku kiedy nie ma tutaj z nami Radosława Sikorskiego, jest po prostu
To wy się powinniście wstydzić. Jak to no? Pani poseł, pani poseł.
Panie pośle, zapytałam pana 3 razy, a może i 4.
żenujące.
Czy pan chce wezwać do czegoś ministra, albo co pan konkretnie mu zarzuca?
Tak.
Bo nie ma...
Bardzo proszę, niech wyjaśni, skąd to ma.
Bo nie...
Jako minister rządu polskiego. Jak to jest, że minister idzie i fundacja niemiecka daje mu 50 tysięcy jakiejś nagrody? Jak to jest możliwe, że on to przyjął w ogóle?
Dobrze, wybrzmiało to.
On to powinien co najmniej przekazać na, nie wiem, na dzieci, na coś, wszystko jedno.
Ale tego pan nie wie, co się stanie z tą nagrodą.
No, to było już rok temu.
Chciałam tylko powiedzieć, że panie pośle,
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.